Słuchajcie, w dzisiejszym filmie mamy balony. Każdy z nas ma miskę, w której mamy po 17 balonów. Tam nie włączaj wody, spokojnie. Właśnie będziemy napełniać wszystkie te balony wodą.
Zakręć tą wodę, no.
Czekaj. Kurde! Także lecimy już z całą wojną. O, wow! <laughs> Co za ty? Czekaj, bo to jest mokre, ale może mi się odpoczekaj. Nie! To ty głupi jesteś, ja miałem kopnąć to! Cześć, siemanko, jestem Vaster i teraz na dzisiejszym filmie na moim kanale i dzisiaj jest ze mną ponownie mój brat.
Siemaneczko.
I w dzisiejszym filmie moja fryzura się rozwali.
Będzie brzydka.
Słuchajcie, w dzisiejszym filmie mamy balony i te balony już wam pokazuję. Każdy z nas ma taką miskę, przynieś Mateusz. Każdy z nas ma miskę, w której mamy po 17 balonów. Te balony zaraz sobie napełnimy wodą i cały film będzie polegać na tym, że po prostu będziemy do siebie rzucać balonami wypełnionymi wodą. Super film, wiem, wiem, wiem. No ale takie filmy są tylko u nas.
Gorąco jest.
No ogólnie też jest gorąco, około 30 stopni, mega duszno, także troszeczkę się orzeźwimy. Jeszcze przepraszamy was za ten cały tutaj wiatr, bo dzisiaj troszeczkę wieje. I słuchajcie, na tym statywie będzie zaraz aparat, na drugim statywie damy sobie, tu na ten dach sobie damy jeszcze GoPro, żebyście mieli jeszcze z góry. No drona nie mam, więc będzie trzeba
Kamil, ale zapomnieliśmy powiedzieć, że kto jest nowy na tym kanale, niech subskrypcję da.
no właśnie, najważniejsze, słuchajcie, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zróbcie to właśnie w tym momencie, kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj jak mojego brata Bluzka, kliknijcie taki czerwony przycisk subskrybuj tam na dole, a wtedy będziecie mogli się pojawić tutaj w 5 ostatnich subskrybentach mojego kanału, także zachęcam bardzo serdecznie.
Bluzka
No i oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, vasterofficial.
i łapeczki.
No i słuchajcie, już te przedłużanie tu ile trwa? Już 3 minuty trwa, łojeny.
A łapeczki?
Łapeczki. <laughs> To łapeczkę też możecie zostawić i jeszcze jedna ważna rzecz. Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. Wiecie czemu? Bo to jest najszybciej rozwijający się kanał w mojej gminie, także jeżeli klikniecie teraz subskrypcję, to naprawdę wzbogacicie mój kanał. Także ja już nie przedłużam i lecimy napełniać wszystkie te balony wodą. Także słuchajcie, mamy tutaj po miskach, jeszcze tam nie włączaj wody, spokojnie. Właśnie będziemy napełniać wszystkie te balony wodą. No i co, timelapsa jakiegoś wam walnę. Lecimy z napełnianiem wszystkich, 17 plus 17, czyli 34 balonów i widzimy się za chwilkę.
Tu trochę przekręcę, żeby nie leciała woda. Wcale nie poleciała. Możecie na czasie napisać balon, a nie. Kurde, tego nie było.
Chciałem powiedzieć, że jeżeli napiszecie w komentarzach balon, to Mateusz lub ja wam przypnę serduszko. Nie wiem, jak Mateusz wam przypnie, ale wam przypnie.
Różowe, męskie kolorki. Ja tu mam dziurawą.
No to nie wiem, jak chcesz.
No daj mi jedno.
To ten wypróbujemy, poczekaj. To ten wypróbujemy. To już weź spróbuj rzucić nie tu w aparat, tylko tam gdzieś rzuć i zobacz, czy się rozwali. No ale nie za siebie.
Aaaa!
Ty głupi, ty rzucać nie umiesz, stary? Ty rzucać nie umiesz.
Otwarty był.
Dobra, także słuchajcie, jednak będziemy mieć po 16 balonów, nie po 17, bo Mateusz już jeden rozwalił. To napełniaj dalej i lecimy dalej z timelapsem.
Zakręć tą wodę, no patrz.
Czekaj. Kurde! Mówię, czekaj! Ty to jesteś głupi.
Teraz ja.
Co za ty. Słuchajcie, Mateusza na pewno daleko zajdziecie, naprawdę, nie? Co za... Ja się odsuwam?
Myślałem, że rzucę, co nie?
<laughs> Kurde!
<laughs> I się odsuwasz.
No mówiłem, ja się odsuwam, ten ich chlapnął. Co za...
No.
Ja wszystko wiedziałem, słuchajcie, ja wszystko wiedziałem.
Skoro się odsuwasz, no to...
Jeszcze, słuchajcie, jeszcze się cały filmik nie zaczął, a już mam mokre włosy, no po prostu...
Ja mam...
Dobra, także słuchajcie, zaraz sobie ustawimy GoPro jeszcze tu na górze, tam, tam, tam i w dodatku zrobimy kamień, papier, nożyce, kto będzie mieć lepszą połowę, bo według mnie tam jest lepsza połowa.
Tam jest większa, tu jest mniejsza.
Według mnie, ja bym chciał tam być, ja bym chciał tam być.
Chyba gorsza, nie, bo tu może... A co tutaj?
Ale to jest tak, tutaj nie schowasz się, tu jest naparzanka od razu, stary.
A no...
No, także zaraz zrobimy kamień, papier, nożyce o jedną z tych połów. Damy tutaj GoPro, aparat damy tam i będziemy się rzucać 16 balonami lub tam 17, już tam sam nie pamiętam. Także jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapeczki lub subika, zróbcie to właśnie w tym momencie. Napiszcie w komentarzach balon, a przypniemy wam serduszko. A teraz już bez zbędnego przedłużania lecimy z tym, na co wszyscy czekaliście. Dobra, słuchajcie, ogólnie to wszyscy, cały ten film jest nagrywany na szybko, na spontanie, ponieważ słuchajcie, zaraz moja mama będzie przyjeżdżać i nie wiem, czy zdążymy, czy nie będę musiał przekładać kamery i tak dalej. Po drugie, zamontowaliśmy GoPro w bardzo głupi sposób, ponieważ tutaj, o widzicie, kurde, tutaj jest GoPro. Jeszcze na takim mega moim starym statywie, który jest już zepsuty, bo ten osobnik mi go rozwalił. No i boję się, że on upadnie nam, spadnie i się rozwali.
A w takim razie wiecie, no nie będzie za bardzo fajnie.
Dobra, papier, kamień, nożyce, bo jak na spontanie to dawaj.
Dobra, kamień, papier, nożyce i lecimy. To tak, walczymy o tą połowę czy o tą?
O tamto.
O to.
Albo nie, osoba wybiera, no.
Dobra, dobra, dobra.
Może ktoś chce to.
To wygrany wybiera, którą chce połowę.
A do jednego?
No, do jednego.
No.
3, 4. Dobra, którą wybierasz?
No, to wybieram.
Serio?
No.
Na pewno?
No.
Jesteś przekonany?
No, nie?
No dobra, czyli mój brat bierze tą większą połowę, ja biorę tą mniejszą. Także już bez zbędnego przedłużania zostawiam was na statywie i lecimy z całą wojną. Zobaczymy, kto wygra całą wojnę i kto będzie bardziej mokry. Także lecimy już z całą wojną.
Nie wiem.
Uważaj.
I to bij. No nie bij.
Dobra, Mateusz, jesteś gotowy?
Czekaj. No.
Oj, słuchajcie, będzie grubo.
Tu gdzie jestem? Czy dalej?
No, nawet bliżej mógłbyś być.
Nie no, git, ja dosięgnę.
Dobra, zaczynamy całą zabawę. Na 3, 4. 3, 4, start! O kurde!
Ja nie dorzucę!
<laughs> Nie! Nie! <laughs> Haha, dobrze!
Rzucaj! Ja nie da!
No co robisz?
Uciekam!
Nie! Kurde! Jak się rozprysło!
Ja się śmieję!
A wiesz co najgorsze, będziemy to musieli czyścić te balony. O kurde.
Wiem!
Co za typ! A czekaj, chwila. Zdjęcie do miniaturki. Ty tak przestraszony musisz być, tak. Nie, nie, nie rzucę, nie rzucę. Spokojnie. Tylko tak. A do kamery. Chodź bliżej. Bliżej, tu, tu.
No nie no, wystarczy.
Przysięgam ci, nie uderzę. Chodź tu, tu chodź.
Dobra.
Tu chodź, tu. Takie. Jakbyś tak. Wiesz, o co chodzi. No nie, jakbyś taki nie chciał dostać, tak. Tylko taki. Jakbyś płakał, czy ten, wiesz, o co chodzi. Czekaj. Czekaj, no.
A ty nie możesz mnie rzucić.
Nie rzucę, <laughs> spokojnie.
Po miniaturce też.
Dobra, wiem. No ale patrz się w aparat.
Ale jak zdjęcie nie robisz przecież?
W aparat się, ale to później wytnę.
A, dobra, to git.
No. <laughs> Dobra.
No tylko.
Tylko patrz się w aparat. Czekaj. Dobra. Kontynuujemy całą zabawę. Kontynuujemy! Dobra, myślę, że we mnie rzuca, nie? Już myślałem, że rzucasz. Dawaj. No. Śmiało.
Blisko, że nie.
No nie możesz blisko. No dawaj, jeszcze, no chodź.
Tak.
No chodź, no, no.
No ile?
No chodź. Kurde.
Samemu sobie.
Słuchajcie, biorę go na taktykę.
No wypadł, kurde! No nie mam jak złapać balona. O wow! <laughs> Co za ty?
Jak go ciebie wow!
O kurde. Jestem mokry? Nie.
Nie, bo się odbiło.
Co? Co to było?
To nie...
Ej, klapek.
To jest grane.
Patrzcie na to.
No co to ma być?
Co?
Jestem mokry.
Ej, to jest głupie. Wow! Jak się rozprysło! No.
No ale nie dorzucę. Co to jest?
Ile masz balonów?
3.
Ja też mam 3.
No to dawaj.
Ale 3 z tym, czy bez tego?
4 z tym.
O kurde, to masz więcej. To rzucaj. Słabo.
Kurde, to miało być na nogi. No dawaj no.
A czemu ja?
No czemu ja?
Kurde! No nie!
No tak.
Dobra, judo. Czekaj. Mam pomysł. Kurde! Co, jak jestem głupi?
Ostatni balonik.
No chodź. Face to face. Nakopnięcie tam. Ej, nie. Bo nie masz już więcej?
Mam.
Czekaj. Czekaj, bo to jest mokro, ale może mi się uda. Poczekaj. Nie! No ty głupi jesteś, ja miałem kopnąć w to.
Nie miałeś.
Dobra. Ja się tak nie bawię, nie?
Masz jeszcze tam balony? Masz jeszcze ten balon?
Nie mam nic.
A. Ja suchutki, to mogę jeszcze iść nagrywać filmiki.
Kurde.
Ja w sumie bez ciebie.
No jak teraz mam złapać aparat?
No ja mogę.
Ja od razu się idę umyć.
A ja nie. Bo nie ma sensu. Suchutki.
<laughs>
<laughs>
Braciszek! Wow! Wow!
Wystarczy. No i git.
Ja muszę brać za statyw, bo pobrudzę jeszcze, znaczy pobrudzę, pomoczy cały aparat.
A mokry.
Postawię was sobie tutaj, bo jestem zbyt biedny, żeby kupywać nowy. Słuchajcie, także podsumowywując, chciałem wam pokazać moje juju, ale coś nie pykło. Już pod koniec, już nie...
Po jakie fajerwerki tutaj jakby zostały.
Ta, zaraz będziemy tu całe sprzątać, bo tu jest hit, co tutaj jest porozrzucane tego wszystkiego. Nogi...
Tak, tak, no już pokazałeś, tak? Już?
Tak.
Dobra. Dobra, nogi mam też... No, kamerzysta.
No i to fajnie.
Nogi też mam bardzo całe brudne, więc zaraz się idę umyć. Zostaw ten aparat, jeny.
Fajny.
Chodź tu. Ale pokaż podgląd.
Ale po co? Jesteś zbyt dobrym.
Także wnioskując, słuchajcie, jestem tak mokry, że nawet mi się laczki całe ślizgały. No i co, jestem cały mokry. Z włosów też mi cieknie, z okularów mi cieknie. O, moja mama właśnie przyjechała.
Dziwnie. To idealnie.
Także słuchajcie, zaraz to będziemy wszystko sprzątać. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten filmik do końca. Zostawcie łapeczkę w górę, subka z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnym filmie, ja teraz lecę wysychać. No i co, czekajcie.
No dawaj. Aha, dobra.
Także do następnych filmów, trzymajcie się i siemka! Ja pierdzielę.